To jest niesłychanie niezwykłe, jak dalece Pan Bóg zna serce człowieka. Dostajemy dzisiaj właściwie już u progu Bożego Narodzenia słowo przepiękne. Słowo, które dzisiaj nam pokazuje, w jaki sposób Bóg chce z nami rozmawiać. W jakiej mierze Pan Bóg gotów jest przyjść dzisiaj do każdego i do każdej z nas. Dwie postaci w tym słowie są niezwykle ważne. Nad tymi dwoma postaciami chciałbym się dzisiaj chwilę zatrzymać. Pierwszą postacią jest postać króla judzkiego, postać króla Achaza. A drugą postacią jest biblijna postać ewangeliczna, dzisiaj postać świętego Józefa. Te dwie postaci dzieli chociażby odległość czasowa, 7 wieków. Ale łączy ich, myślę, jedna rzecz, mianowicie łączy ich niezwykła próba wiary. Łączy ich to, że stają w obliczu próby wiary. Najpierw spróbujmy przyjrzeć się sercu Achaza. Kim był Achaz? Achaz był królem Judy, ale jego serce było absolutnie dalekie od posłuszeństwa Panu Bogu. Achaz był bałwochwalcą do tego stopnia, że swojego syna złożył w ofierze Molochowi.
Swojego syna zabił dla Molocha. I naraz Achaz staje w obliczu zagrożenia. W momencie, kiedy wojska syryjsko-efraimskie wkraczają do Judy, bo chcą go obalić z tronu. Co robi Achaz? Achaz kombinuje po swojemu. Do głowy mu nie przychodzi, żeby zapytać Pana Boga. Wysyła poselstwo do króla asyryjskiego, w którym upatruje swoje zwycięstwo. I w tym poselstwie mówi takie jedno słowo. Jestem Twoim sługą i Twoim synem. Przyjdź i wybaw mnie. To jest zdanie, które streszcza całą naszą ludzką wiarę w Boga. Nie? W wierze chodzi właśnie o to, nie? Żeby powiedzieć przed Panem: jestem Twoim synem. W Tobie pokładam moją nadzieję, przyjdź, wybaw mnie. Achaz, który jest człowiekiem zamkniętym na Pana Boga, który ma serce bałwochwalcze, to zdanie wypowiada wobec człowieka, wobec króla Asyrii. Bo tak mniema, że ten człowiek jest w stanie go wyciągnąć z tej opresji. Achaz to jest człowiek, który poszukuje rozwiązania na własną rękę. Nie? Pewnie jest człowiekiem zdeterminowanym, ale poszukuje wciąż na własną rękę. Pan Bóg jest ostatnim, co do którego Achaz ma ochotę się odezwać w tej sytuacji. Pewnie nawet nie bierze Pana Boga pod uwagę. Co byście zrobili z takim gościem? Jest niesamowite podejście Pana Boga, nie? Znaczy, wiecie, to co na początku chciałem wam zaznaczyć, jak dalece Pan Bóg zna serce człowieka. Jesteśmy już u kresu Adwentu i możemy znaleźć się w sytuacji achazowej.
Możemy stanąć i powiedzieć, właściwie to ten adwent nam przeleciał przez palce, nic się nie wydarzyło, nie pozwoliliśmy Panu Bogu, żeby cokolwiek w naszym życiu zmienił. Ciągle zabieganie, ciągle myślenie o swoich sprawach. Pan Bóg mówi, że u kresu tego adwentu taka historia może się wydarzyć. I co wtedy, kiedy wszystko to, co ci dawał Kościół, nie, wszystko, co miałeś na wyciągnięcie ręki, kiedy to wszystko zaprzepaściłeś, nie? Księża mają zawsze tę trudność, nie? Siedzą w konfesjonale cały adwent, nie? A potem naraz, nie, na koniec są kolejki, nie? Jeszcze 3 minuty przed pasterką przychodzą kolejki, żeby się wyspowiadać, nie? Bo wcześniej były zakupy, bo wcześniej były inne rzeczy, nie? To ja mówię z życia. Nie pytajcie mnie, co się wtedy może w człowieku po ludzku zrodzić, tak? Bo i tak wam tego nie powiem, bo to nie jest ważne. Ważne jest to, co się rodzi w sercu Boga w tym momencie. Dlatego niesamowicie ważna też jest modlitwa za kapłanów, nie? Żeby patrzyli sercem Boga. Bo w tym momencie, kiedy Achaz sprzeciwia się Panu Bogu, kiedy wszystko próbuje nieustannie na własną rękę, nie kiedy już ma gilotynę właściwie przyłożoną do szyi, kiedy za chwilę będzie największy jego dramat, tak? Pan Bóg posyła mu proroka. Chcielibyście dialogować z takim kimś, kto ma was w dalekim poszanowaniu i poważaniu? A Pan Bóg wychodzi do niego z dialogiem, ze słowem. Posyła konkretnie do niego proroka. Jak posyła proroka, to po to, żeby go ocalić. Tu się objawia to, kim jest Pan Bóg w stosunku do grzesznika. Że jest Bogiem, który się nigdy nie męczy, że jest Bogiem, który nie męczy się wychodzeniem do grzesznika, do człowieka. Posyła proroka Izajasza.
I Izajasz mówi w imieniu Pana Boga: bądź spokojny, bo zbawienie przyjdzie od Pana Boga. Pan Bóg jest w stanie tylko zapewnić ci pokój w sercu. Pan Bóg jest w stanie obronić cię przed przeciwnikiem, który na ciebie napiera. Nie szukaj po swojemu, nie kombinuj. Zwróć się w stronę Pana. Dostaje przepiękne słowo zapewnienia, że Pan Bóg jest przy nim. Co więcej, Izajasz mówi tak: jak nie wierzysz, proś Pana o znak, a Pan Bóg da ci znak. Znaczy nie tylko tyle, że Pan Bóg wychodzi do człowieka, nie, ale mówi: proś o znak. Otwiera swoje serce Pan Bóg niesamowicie szeroko, nie? Już bardziej otwartym to serce być nie może. Proś o znak. Co odpowiada Achaz? Achaz odpowiada takim pięknym wykrętem, że nie będę Pana Boga prosił o znak, nie będę go wystawiał na próbę. I to jest coś, słuchajcie, co jest niesamowicie niebezpieczne, ponieważ w pierwszym odruchu wydaje się, że całkiem porządny z niego, nie? Chłop. Ostatecznie to chyba odnosi się nawet do prawa mojżeszowego, nie? Nie będzie wystawiał Pana Boga na próbę. Ale my musimy czytać głęboko ten tekst, to znaczy musimy wiedzieć, że tu wcale nie idzie o miłość do prawa. W tym, co mówi Achaz, objawia się jego serce, które jest sercem zatwardziałym. Achaz jest człowiekiem zamkniętym. Słowo Boga nie może się tam przedostać. Dlaczego Słowo Boga nie może się tam przedostać? Bo na pierwszym miejscu Achaz postawił siebie. Wiecie, nawet nie króla Asyrii, jak mówił, nie? Jestem twoim synem, przyjdź i wybaw mnie. Nie? Postawił siebie, swoje plany, swoje myślenie. Nie? To, co ja myślę odnośnie tej sytuacji, jest ostateczne, nie? Absolutnie niezmienne. Słowo Pana Boga nie ma tu nic do powiedzenia. Człowiek, który jest głuchy, to się bierze z egoizmu, nie? Czyli ego, ja na pierwszym miejscu.
Pamiętajcie, że największym przeciwnikiem wiary nie jest niewiara. Największym przeciwnikiem wiary jest egoizm. Jest zasklepienie serca. Jest to wiem najlepiej. Wiem wszystko. Co może mi powiedzieć Słowo Boga? I Pan Bóg choćby nad tobą, nie wiem, wylewał całe morze wody, nie, ten rozpięty parasol ochronić cię. Nie dasz się dotknąć Słowu Boga. Nie dasz się dotknąć Słowu Boga. Achaz nie chce zmienić swojej decyzji. Achaz jest zamknięty, zatwardziały. Ale Pan Bóg jest wierny. Ale Pan Bóg jest wierny sam sobie, złożonym obietnicom wcześniej. Dlatego pomimo tego, że Achaz ma serce zamknięte, że Achaz nie chce słuchać, Pan Bóg i tak mu da znak. Oto panna pocznie i porodzi syna. Tam jest takie słowo po grecku, tam jest takie słowo, przepraszam, po hebrajsku alma. Alma możemy tłumaczyć też jako młoda żona, to znaczy może to się odnosić do żony Achaza, ale może to się też odnosić i odnosi się do Jezusa, który będzie wybawicielem. Zobaczcie, jak to słowo jest bardzo mocno powiązane, nie, z tym słowem z Ewangelii. Nie? Panna, która rodzi syna. Młoda kobieta, która rodzi syna. Ostatecznie Pan Bóg Achazowi wskazuje, co będzie jego ocaleniem, co jest jego ocaleniem. To jest niesamowite słowo, popatrzcie, bo Achaz to jest człowiek, można powiedzieć, symbol naprawdę człowieka mocno grzesznego. Jego grzechem było chociażby to, że demonowi złożył swojemu syna. Molochowi złożył swojego synka. Jak Pan Bóg chce działać w jego życiu? Dając swojego syna na odkupienie. To znaczy, możesz być człowiekiem bardzo zamkniętym na Pana Boga, nie? Ale Bóg nigdy nie przestanie działać kontra. Bóg nigdy nie przestanie do ciebie wychodzić, bo Bóg jest Bogiem, który się nie męczy.
Inaczej jest z Józefem. Popatrzcie, Józef to jest człowiek, który jest sprawiedliwy, jest przyjacielem Boga. Józef przeciwnie, nie? W momencie, kiedy przychodzi kryzys, nie oszukujmy się, dla Józefa to jest moment kryzysu. Przede wszystkim widać to, że jest otwarty na słuchanie Boga. Że jest otwarty na to, żeby Pan Bóg przyszedł i objaśnił mu tę sytuację. Także Józef, popatrzcie, to jest niesamowite, bo człowiek wiary też może decydować i też się może mylić, nie? Józef, nie chcąc wystawiać Maryję na zniesławienie, chciał ją potajemnie oddalić. Podjął jakąś decyzję. Nawet jeśli w pierwszym odruchu wiemy, że ona jest sprzeczna z wolą Boga, to była to decyzja najlepsza, jaką mógł podjąć. My dzisiaj jesteśmy do tego obrazu troszkę przyzwyczajeni Józefa, który przyjmuje Maryję i do tej całej sytuacji przepięknej, świętej rodziny, ale to musiało być serce dramatu. W pierwszym odruchu, kiedy Józef, tam jest to piękne słowo, odnalazł Maryję brzemienną, bo to on ją odnalazł brzemienną. To musiało w nim wywołać rozmaite uczucia, nie? Łącznie z takimi myślami, pokusami, nie? To jaki ten Pan Bóg jest, nie? To ja jestem Jego przyjacielem, a On w taki sposób postępuje? Przecież niszczy wszystkie moje plany. Józef nie ulega tej pokusie. Popatrzcie, rzecz niesamowita jest w tym, że Józef naprawdę jest ma serce kochające. To znaczy w pierwszym odruchu, tak po ludzku pewnie, nie? Nie wiem w ilu procentach, ale w takiej sytuacji większość pewnie. Pierwszą rzeczą, którą by zrobiła, to zrobiłaby wyrzut Bogu, nie? Przy całej swojej sprawiedliwości, przy całej mojej wierze, jak możesz zrobić mi takie rzeczy, nie? Byliśmy przyjaciółmi, tak się przyjacielowi nie robi. A następnie pewnie jeszcze wyrzuciłby Maryję z domu, nie? Takie byłoby nasze pierwsze ludzkie podejście. A Józef pierwszą rzeczą, którą robi w stosunku do Pana Boga, to jest to, że chce Go słuchać. Przyjaciela się słucha.
Nie ma się od razu gotowych odpowiedzi, nie? Masz przestrzeń słuchania w sercu. A druga rzecz to jest to, popatrzcie, że on Maryi nie wyrzuca, nie? On chce ją chronić. To znaczy, że serce Józefa w przeciwieństwie do serca Achaza jest sercem zamkniętym. Józef wie, że on się może mylić. I że Pan Bóg może ma lepsze rozjaśnienie tej całej sytuacji. I że Pan Bóg może wie lepiej, o co w życiu chodzi. Józef nie jest egoistą. W pierwszym odruchu nie mówi, popatrzcie, to jest niesamowicie piękne. W pierwszym odruchu nie mówi, bo mnie teraz serce boli, nie? Bo ja teraz jestem zraniony, bo ja teraz jestem oszukany. Pierwszą rzeczą, którą robi, to jest to, że myśli o Maryi. Nie chce, żeby ją wystawić na zniesławienie. Józef ma serce kochające, a więc serce, które jest w stanie pomieścić wszystko. A jeśli ma serce kochające, to ma serce gotowe do tego, żeby umrzeć. Bo Pan Bóg przychodzi we śnie do niego, śmierć jest symbolem, sen jest symbolem śmierci w Biblii, nie? Józef, żeby przyjąć Maryję, musi umrzeć w swoich planach, w swoich marzeniach. Ostatecznie Pan Bóg wobec Józefa okaże się niesamowicie hojnym. My dzisiaj, cały Kościół, Józef jest patronem Kościoła, dzisiaj wszyscy jesteśmy jego potomkami. Imię Józef znaczy niech Pan doda, oby Pan dodał, nie? Bóg nie tylko nie zabrał niczego Józefowi, ale dodał w zamian za serce otwarte, w zamian za serce słuchające. Ostatecznie chciałbym wam pokazać jedną rzecz, że i to jest niesamowicie przepiękne, myślę, nie? Bo nie wiem dzisiaj, w kim się odnajdujecie, czy w Achazie się odnajdujecie, czy odnajdujecie się w Józefie, do kogo wam jest bliżej, nie wiem. Na koniec tego adwentu wy wiecie pewnie o wiele bardziej, jak wygląda wasza sytuacja, nie? Ja wiem, do kogo mnie jest bliżej. Ale chcę wam powiedzieć jedną rzecz. Bez względu na to, do kogo dzisiaj jest tobie bliżej, Bóg i tak wypowiada nad tobą to słowo. Bóg i tak wypowiada to słowo, które wypowiedział do Achaza ustami proroka Izajasza, grzesznika, egoistę skupionego na samym sobie.
I ustami anioła wypowiada te same słowa do Józefa: nie bój się, oto ja jestem z tobą. Oto dam ci znak. I tym znakiem będzie kobieta, która pocznie syna, i on będzie twoim wybawieniem. Choć po ludzku możesz nie rozumieć tej historii, choć po ludzku możesz szukać zabezpieczeń, możesz wymyślać różne scenariusze, Pan Bóg nieustannie pragnie ci błogosławić. I nigdy, ale to przenigdy, nawet jeśli znajdziesz się w sytuacji Achaza, On nie wycofa się z danego tobie słowa. Tylko ty możesz rozpiąć parasol, który ochroni cię przed miłością Boga. Ale to jest najbardziej głupia rzecz, jaką możemy w życiu zrobić. Dlatego prośmy dzisiaj z całą siłą świętego Józefa o to, byśmy mieli serce otwarte. By święty Józef uczył nas takiej postawy miłości, otwartości, tego, że nie ja jestem w centrum. Im bardziej będziecie kochającymi ludźmi, im bardziej będziecie chcieli być dla drugiego człowieka, mieć serce dla drugiego człowieka, tym więcej w swoim życiu zyskacie. Oby i wam Pan Bóg koniec końców dodał i pomnożył was swe błogosławieństwo.